Cześć siemaneczko dzieciaczki, wy moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku z...
Zaczynaj! Ups.
Zgubiłem się przez was, kurczę bele! Na dzisiejszym odcinku z Mineplaya, oczywiście tryb Bed Wars, a dzisiaj ze mną gra Przemos siedemnaście i Jowita dziesięć czterdzieści osiem.
Na Bed Wars. To w tym suficie jest takiego...
Zjebałem mapę?
Tam jest Jowiszek.
Ej, mapę zbagowałem. X D.
Czemu?
Także jeżeli ogląda to jakiś ktoś z moderacji Mineplaya, to yy, naprawcie to, chyba że tak ma
Nie wiem, jak na razie Jowi. Beta?
Co? A, no mogę.
być, ale ja raczej wątpię.
Spoko.
Ale co?
Nie wiem, dlaczego się tak dzieje. Także nie było tego, ja nie cheatuję, żeby nie było. Yy, ja tylko pokazałem błąd, który przed chwilą <laughs> zauważyłem.
Jo, jo, jo.
A
You are
Niechcący.
jaki błąd?
jojo.
Yy, że jak masz na kamerę, na kamerze tak, że patrzysz z yy, trzeciej osoby i patrzysz od przodu, to widzisz po prostu bug mapy, w sensie, że no po prostu te, przez tekstury
No.
No to nie zepsułeś mapy.
patrzysz.
Po prostu Bóg jest taki i tyle.
Bug, bug. <laughs> Dobra, tam gadasz.
Bóg, ale taki inny.
Bóg inny. Ej Boże, bo my już na, na moim kanale wchodzimy na tematy religijne. Chyba że chodziło ci o,
Nie, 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 nie.
Niedobrze.
Nie.
chyba, że chodziło ci o drzewo, którym zabudowywujesz aktualnie łóżko.
Nie. Tak, opa, tak.
To ja oślę.
A. <laughs> Łośle!
Ja byłem aktualnie na diaksach, ale okej.
Aż, aż mi się Shrek przypomniał. Ale bym Shreksa obejrzał, znaczy Shreka.
Dziś tak jo. <laughs>
<laughs>
To Shrek w połączeniu z Rex.
Shreks. Kto oglądał Shrek kiedyś?
Dobra, to teraz ostatnio było do powiedzenia coś tam, nie pamiętam już w sumie co.
<laughs>
To teraz kto dotrwał do tego momentu, to y, pisze Shrek.
Pączek i
Nie Shrek, kto napisze Shrek w komentarzu, dostanie serduszko.
Gdzie ty idziesz?
Tak, od wujka Szopa.
Od wujeczka Chopinsa. I oczywiście mordeczki wy moje kochane, ja już tak powiem, nie?
Szopu.
E, tak?
Po co się do zielonych budujesz?
Nie ma ich.
Po materiały.
No właśnie. A, to jak woli.
Po materiały wcale tego nie wiedziałem, że ich tam nie ma. W ogóle. W ogóle, w ogóle. Zigu, zigule. Ale nie głupoty gadacie i tyle, kurde.
Nie. Lubię tego mostu.
Nie! Kurwa.
Jowitko, ty moja droga kochana.
Jowi.
Dlaczego używasz takich yy, słów nieczystych?
Czy ona jest droga, czy nie droga?
Przez to zaraz muta dostanę i co będzie?
Y, używam ich dlatego, że wcześniej było nawołanie do y, Boga.
Emka kochanka?
Buga, no.
Jaki bugu bugu? Bugu bugu stuku puku.
Aha! I teraz było nawiązanie do piekła. Okej, rozumiem.
Tak.
Czyli pamiętajcie, ludzie, nie wolno się ku...
Do grzechów.
ku...
Kurzyć! <laughs> Bo inaczej skończycie w piekle.
Denerwować.
Nie, nie, yo, baby.
No, o to chodziło. Baby, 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 o.
<laughs> Nie, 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 Justin, nie baby, nie baby.
Justin Bieber, Bieber.
O, oni skąd już sharpness mają?
Nie baby.
Skąd ukradli?
E, żółci mogą do nas iść.
Co?
W sensie mogą, ale nie muszą.
Czekaj, y, nie, Nie, nie idą.
Także
Nie, nie, nie przyszli, nie
Tak.
trzymajmy kciuki, że nie przyjdą.
widzę. Nie, nie
Czemu ja mam
Ale ma
sięgam.
dźwięk na laptopie na fulla?
spowolnienie.
Co jest ze mną nie tak? A no tak, oglądałam nagranie od Szopa.
<laughs>
X D.
I było aż tak cicho, że musiałeś zgłośnić na fulla?
Tak.
Ona zawsze głośno lubi.
Oj Boziu, no to sorry, to mogłaś powiedzieć. A ja mu ustawił wszystko na maksa. <laughs> Oj Boziu.
Ej, mamy środek. Spodziewałem się, że żółty albo niebieski będzie.
Nie, niebieski idzie do żółtych.
A jestem u zielonych, których nie ma.
A.
Ale cicho.
Ja jestem u żółtych obecnie i będę im kopać beda, bo tu nikogo nie ma.
No.
Dalej. Nie zauważył mnie, proszę. Dobra, mam to.
Dobra. A ja idę do niebieskich, spróbuję przynajmniej od zielonych przejść. A jak to nie wyjdzie, to znaczy, że jestem...
E, sześć jedenaście H P. Przemoc, jakbyś podleciał.
Y, Jestem na środku.
A, no dobra. No okej.
I obsa postawię.
Boziu, dlaczego ty tak wolno budujesz? Steve, buduj.
Okay. <laughs> O, ja. Pro playerzy. Bez Emilki to trochę dłużej coś czuję potrwa.
To tak wolno buduje. Mówisz o.
No, Emilka robiła manianę. Ale Emilka doszła do
O, Emilka.
Szopu, ja na cie...
wniosku, że będzie cicho ciemno.
Szopu, ja na ciebie patrzę. Szopu, ja na ciebie patrzę.
Że nie chce z nami nagrywać.
Tak, Emilka powiedziała, że nie będzie rozmawiać z tak niedojrzałymi emocjonalnie osobnikami, jakimi jesteśmy my.
<laughs> Że nas nie lubi.
Elo.
Szop, co pół mapy przejdzie.
Okej, hop, spadł.
A, taką. Stawiamy obsa?
Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
No, postaw.
Help, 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 help.
Albo, albo dobra, no.
Nie kupiłem jeszcze.
Postaw. Nie no, postaw.
Masz. Nie no masz.
Nie, dobra, bo myślałam, żeby może ten, na niewidki wykorzystać na tamtych, ale na razie odłożyłam.
No nie, no nie spadł, a ja spadłem? Ta gra jest głupia. Tak nie powinno być.
No dobra, to odłóż.
Przyniesiesz diamenty?
E, no mam pięć.
Dobra, to ja tutaj wyrzucę, mam pięć też, na dróżce będzie.
Sześć.
Kto tu biegnie?
Idę tego jednego żółtego zabić.
Tu, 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 tu.
A ja próbowałem niebieskich dojechać, ale nie pykło.
Ten typ wcale nie jest taki dobry.
Kurde, no głupie to jest.
Dobra, mamy szarpa.
Zajebiście.
Mogę chwilę poczekać, aż oni by zaczęli mnie na co czekać.
Co? Czekaj. Idę do ciebie, idę z tobą.
Nie idź do mnie.
G G.
Idę atakować z tobą.
A, no to możesz iść.
No o to mi chodziło.
A <laughs> ja nie wiem, co ty chciałeś.
O, mam trzy diamenty z skrzynki.
O, zabudowywują łóżeczko i to tak porządnie.
Dobra, biorę, kupuję. A trzy mają obudowane?
O.
E, wszystkim.
Boże, tam jest padaka łóżko. Tam jest padaka łóżko.
A, okej. Rozumiem. Wiem, co to oznacza dla ciebie.
Tam jest wszy- Tam jest wszystko widać.
No, że zaraz zginę. Kurde, Przemek, czemu ty tak wolno biegłeś?
Tak.
This is Marki, dawaj streama
E, krzywe mosty, nie powiem.
Kto to budował?
odpal. Głośnik R.
O.
Odcinki nagrywam. Mordko. Jeszcze kapsulokiem mu napisałem.
Gdzie to łóżko jest?
X D.
Jobikop. Proszę cię, nie widzę cię, widzę cię.
Kopię.
Bo klikać trzy razy shifta.
O.
Dawajcie, dawajcie, będzie easy win.
Przypadkiem.
<laughs> Nie klikła trzy razy shifta
Zabije mnie, Jezu.
To podczas kopania.
No bo... Ech, nieważne.
Yeah, boy, ile się czekało. No, widzisz, mordeczko, to aktualnie jak oglądasz te, ten odcinek, to doczekałeś się w końcu tego odcinka. A z kim mogę się zapytać?
Szop, biegnij, a nie zastanawiasz się.
Nie możesz, dowiesz się na odcinku. <laughs> X D.
Się zastanawiasz, czy biec, czy nie biec.
Ogólnie macie dojście od środka do nich?
Ej, nie.
Oczywiście pozdrawiam cię, this is Marki, spoczko mordko jesteś.
A, okej.
Spoczko mordko. Spoczko mordka. X D.
Mamy teraz live'a, czy coś skończyć, bo nie wiem.
Instagram właśnie wypadł poza świat.
Lol.
Wspominając o Instagramie, w opisie jest link do Instagrama Szopa.
Ups.
O nie, ginę.
Szop, ale...
Cię orają, ale cię orają.
No, jak pole. No bo sam biegnę, dwóch mnie jadą, a wy patrzycie z daleka.
No. Gościu, idź mi stąd.
Nie, ja idę.
Gościu, idź mi stąd. Nie mogę.
Gdzie do ciebie mówili?
Ja nie chcę.
Nice. To po co mi ta niewidka i te inne rzeczy?
Ta, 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 tu, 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 tu. Chodź, dawaj Instagram. Chodź, pobijemy się.
Instagram. Nie Instagram, tylko Instagram.
Au, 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 au.
<laughs> No to się pobiliście.
Bolało.
Ej, ten jed...
Pulało.
ta Nikola w niebieskich ma słaby internet, więc ją powinno się klepać jak e, tego.
Ona ma lagi.
<laughs> Może nie będę kończyć.
No, no.
No ja...
Tak, tak. Wszyscy wiemy o,
Wszyscy wiemy o co chodzi.
pięknie, ładnie.
O, to chyba już chyba więcej nie nagrywamy, wiecie? Bo tak jakoś mój skill skończył się yy, na tym jednym
X D?
E, po tym jak Emilika poszła.
fragu. Tak.
G G.
Easy. Nawet teraz mi nawet w tabeli nie ma. Ale przynajmniej wygrana, nie?
Ej,
Liczy się. Że mordeczki wy moje kochane, widzimy się na kolejnej arence i
jakie spacje.
Oj, mam laga już na sam początek.
dalej z tymi samymi sługusami.
Nie, nie. Żyj.
O, już żyję, cześć.
Żyj. Żyj.
O Boziu.
Przeżyłam.
Ja bym nie ugrał tego spotkania, nie żeby coś, ale nie.
Ogólnie musimy uważać na e, niebieskich.
Na co? A dlaczego?
Na Raszelka.
Na Reszelka.
No, nie lubi.
Reszel, Raszel? W sensie to jest jakiś
Reszel.
Reszel kaszel.
kozak, czy to jest jakiś taki
Nie,
E, od...
Pał chyba.
w sensie znajomy. Po prostu.
znajomy?
A znajomi na tym czymś się fokusują.
Aha. To czyli rozumiem, że zielonych nie ma, to idziemy do żółtych.
Nie. Uh-huh.
A to dobra, to i tak niebieskich mamy naprzeciwko siebie, czyli oni tak szybko do nas nie dojdą.
No, tylko że ktoś zaczął się budować na środek.
Jesteś pewny? To nie ja.
Nie wcale.
Mm, to ja. A jak?
E,
Wcale niebieski nie jest na środku.
Szybko. Ej, strasznie, niemożliwe.
No jak ktoś umie speed.
Możliwe, jak się umie budować.
To pójść, kiedy się nauczysz? Lol.
Kiedy co się nauczę?
Budowania szybkiego.
Speed building.
Ja przecież szybko buduję.
Ano.
Bardzo jesteś prędkością światła, powiem ci szczerze. Ej, niebieski do nas idzie.
To jest po prostu technika żółwia. <laughs>
Te.
Ninja, skocz.
Chłopie, ja szybciej nie umiem, nie wiem jak wy to robicie. Ja jestem po prostu jakiś krzywy w temacie Minecrafta. A, nagry- a na tym polega cały mój
O mój Boże.
No
kanał, nie?
Święty, idź mi stąd.
kurde, no! Ma jeden H P.
O wow.
Ja pierdolę.
Już go nie ma.
Wiem, zauważyłam.
Dobrze. Bez złości, agresja zrodzi agresję.
Trudno się mówi.
Agresja rodzi agresję. Iks de.
Nie lubię
Ej, ale tak jest prawda.
Taka jest
Mo-
ludzi.
prawda.
<laughs> Mądrości Przemka. <laughs> A to nie było, że przemoc rodzi przemoc jakoś, tak?
Aha, aha. Wyśmiewa mnie. To też.
<laughs> To też.
Jak zwał, tak zwał.
<laughs> Właśnie.
Okej.
Nie wnikam w to.
Było to było. No nie, niebieski nam straci beta, nie podoba mi się to. A tu. Jak ja mam tu wejść?
Dobra, dobra, skóra z bobra. A wy się tutaj napierdzielacie z niebieskimi, ludzie. Naprawdę się na nas
Nie, ja do...
Dopiero tam idę.
sfokusowali, to tak grubo.
No troszeczkę.
Ej, masz narzędzia? Boże święty.
Miałam, ale spadłam.
Dlaczego oni to robią? Ludzie są niemożliwi.
Ups, nie trafiłem w most.
Brawo.
Szopu, czemu idziesz do żółtych? Jak żółci prawie że zdechli.
Bo myślałem, że żyją. Przynajmniej
Okej.
No tam tylko jedna osoba żyje.
fraga sobie nabiję.
Brawo.
Dobrze.
Wow. Gdzie moja siekiera? Gdzie jest moja siekiera?
Po to poszedłem.
Siekiera.
I żeby taktycznie przejść od nich yy, do oczywiście niebieskich.
I żeby taktycznie niebieski przeszedł przez żółtych do nas? Boże święty. Idź mi stąd.
Nie, o Boże, ale mam lagi. Ukośnik lag. dwadzieścia T P S-ów. Niby się ogarnęło.
Czyli to nie są lagi serwera.
No to nieźle.
To są lagi.
I twoje.
No to na odcinku będą jeszcze większe lagi. <laughs> Pozdro
Niedobrze.
Pozdro.
sześćset. No nic, no już nagraliśmy tyle mil, że się nie opłaca tego usuwać.
Mamy pięć diaksów. Wiesz, posuwał.
No tak.
La la la. La la la.
La la la, kartoszka.
Nie rób, bo będzie ten y, copyright.
La la la. Pra-, prawa autorskie.
Copyrighty będą.
Copyright, Boże. Boziu, ej, mam ściny i to straszne. What?
Oho.
No ja przed chwilą też miałam.
What the hell is that?
A ja nie. O. U, u.
Mordeczki wy moje kochane, co to się odpierdziela tutaj u
Środek dwóch.
Siema mordo.
nas?
Chodź pić.
Siema morda.
Ała.
To boli, to boli, to boli.
Mocno biją.
Ała.
To Marica. Podejść nie mogłem.
Przepraszam bardzo. A ja seta nie mam, co ja się odzywam? Jest jakieś złoto? Halo? Ktoś wie?
Nie, ja przed chwilą zabrałam.
Tak. Dobra, idę. Ryzyk fizyk. To nie pije szampana.
Tak, to nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Eee, do żółtych biegnij, Jowi. Do żółtych musisz iść.
Dobra, lecę. No tam nie był szop?
Przez diaksy.
E,
Elo.
Wszyscy są
Niewidkę wypił.
Elo.
No to jesteśmy w tyłku.
Ale wypił na moich oczach.
Wiem, zabiłem go. <laughs> Easy, mieczyk mi się od niego pojawił, tak o.
To? I diaks idzie.
Dobra, mam go.
I diaks idzie. Jowi, idzie drugi.
Zabrałam.
Idzie drugi.
Jak z Harry'ego Pottera.
Dobra.
jest u nas.
Ostatni, zabijcie go.
Oj, nie trafiłam.
Idę do nas. U nas jest?
O, spadnij!
U nas? Tak?
Spadnij! Zabij to coś.
Pff, spadł.
O, G G.
Widziałem to. <laughs> Jeszcze u mnie na, na tym.
G G.
G G. No to co, mordeczki wy moje kochane? No i bardzo piękny odcinek z trójeczek.
A ja widzę, bo wbiłem poziom.
I oczywiście znowu winy. Także ten odcinek będzie się nazywać Jak wygrać każdą gierkę z Jowitką. Elo.
Hehe.
O kurde, lol.
Także mordeczki wy moje kochane, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, taktycznego suba z dzwonem, oczywiście, jeżeli wam się bardzo podobał ten odcinek.
I komentarz.
No i komentarz oczywiście. No i co?
A jaki lol?
Do zobaczenia na następnym odcinku.
Bye you.
Bye, bye!
Elo.